Moje zadanie w tym odcinku to pokolorować wartości z kolumny ilość. Będę chciał pokolorować tylko te, które zawierają się w określonym przedziale. Żeby było trudniej, dla każdego wiersza ten przedział jest inny. Spójrz, dla pierwszej z tych wartości ma pojawić się kolor, jeśli zawiera się ona w przedziale od 800 do 1000. Kolejna od 200 do 400 i tak dalej. Żadne gotowe ustawienie w formatowaniu warunkowym nie pozwoli osiągnąć takiego efektu, więc będę musiał skorzystać z formuły. Do dzieła. Zaznaczam dane, na których chciałbym, aby te kolory się pojawiły. Teraz kliknę w kartę narzędzia główne, kliknę w przycisk formatowanie warunkowe i skorzystam z opcji nowa reguła, z polecenia nowa reguła i w okienku, które się pojawi, wybiorę pozycję użyj formuły do określenia komórek, które należy sformatować. Dlaczego formuła? Ponieważ będę chciał ustawiać kolor w tych komórkach, sprawdzając, co jest w zupełnie innych komórkach, w tej kolumnie i w tej kolumnie. Do dzieła. Formuła będzie zbudowana dla pierwszej z tych zaznaczonych komórek, czyli dla tej, i ona powinna być tak zbudowana, aby Excel mógł ją w tle zastosować na wszystkie z tych zaznaczonych komórek. Więc równa się i powiem Excelowi, aby sprawdził, czy ta wartość jest większa równa od tej i jednocześnie czy ta sama wartość jest mniejsza równa od tej. Dwie rzeczy muszę sprawdzić naraz, więc aż to się prosi o skorzystanie, o użycie funkcji ORAZ. Otwieram od niej nawias i zbuduję dwa testy logiczne. Po pierwsze sprawdzę, czy ta wartość, ta ilość jest większa lub równa od limitu dolnego. Średnik. I druga rzecz, którą chciałbym, aby ta funkcja sprawdzała, to sprawdzenie, czy ilość jest mniejsza równa od limitu górnego. Czyli mówiąc prosto, czy zawiera się w tym przedziale od limitu dolnego do limitu górnego. Zamknąłem nawias, powinienem jeszcze odpowiednio poblokować adresy. Spójrz, z automatu wszędzie tu Excel wstawił dolary we wszystkich tych adresach. W tym przypadku tych dolarów nie powinno tutaj być, ponieważ będę chciał, aby ta formuła mogła być zastosowana dla kolejnych wartości w tym zaznaczonym obszarze. Więc sprawdzając, czy dla tej komórki ma się pojawić kolor, czy nie, Excel będzie musiał sprawdzać wartość z tej i z tej, więc wszystkie te adresy muszą mieć możliwość przesunięcia się w dół. Więc zaznaczyłem cały ten fragment wewnątrz funkcji ORAZ, wszystkie te argumenty funkcji ORAZ, naciskam F4 do momentu, aż dolary znikną. Tutaj tych dolarów może nigdzie nie być. Kliknę w przycisk formatuj, wypełnienie, wybiorę jeszcze kolor, który ma się ustawiać, jeżeli pojawią się, jeżeli któreś wartości będą spełniały te wymogi, klikam OK i testujmy. Zmieńmy przedział przy którymś wierszu, na przykład od 300 do 900, Enter, kolor z automatu się pojawił. Jeżeli przedział zmniejszymy i dana wartość nie będzie się zawierała w tym przedziale, to kolor z automatu znika.